Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Vinci, jakby ktoś nie wiedział. Drodzy widzowie, mam dla Was niespodziankę. Z racji, iż zbliża się adwent, postanowiłem zrobić kalendarz, jakiego jeszcze nie było. Przynajmniej u mnie. O co mi chodzi? Otóż od dnia 1 grudnia do dnia 24 grudnia codziennie na moim kanale o godzinie 12 będzie ukazywał się świąteczny poradnik origami. Mam nadzieję, że podoba Wam się ten pomysł, ponieważ statystycznie rzecz biorąc przez miesiąc grudzień ukaże się więcej poradników niż przez ostatni rok. Mam nadzieję, że podoba Wam się niespodzianka. A teraz czekajmy, aż będzie 1 grudnia. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu.